Kurs Cudów, Rozdział 14. Nauczanie dla prawdy. Część 11. Sprawdzian prawdy. Zasadniczą kwestią jest jednak nauczenie się, że nie poznajesz. Poznanie jest mocą, a wszelka moc pochodzi od Boga. Ty, który usiłowałeś zatrzymać moc dla siebie, utraciłeś ją. Masz ją nadal, lecz umieściłeś tak wiele między nią a swoją jej świadomością, że nie możesz się nią posługiwać. Wszystko, czego sam siebie nauczyłeś, uczyniło twą moc dla ciebie bardziej niewyraźną. Nie wiesz, czym ona jest, ani gdzie ona jest. Wytworzyłeś pozory mocy i tak żałosny pokaz siły, że ona musi cię zawieść. Albowiem moc nie jest siłą pozorną, a prawda jest ponad wszelkie pozory. Wszystkim, co znajduje się między tobą a mocą Bożą w tobie, jest tylko twoje nauczenie się o tym, co jest fałszywe i o twych usiłowaniach odczynienia tego, co jest prawdziwe. Zechciej więc, by to wszystko zostało odczynione i bądź rad, że nie jesteś tym na zawsze związany. Nauczyłeś siebie bowiem, jak więzić Syna Bożego, co stanowi lekcję tak niewyobrażalną, że tylko niepoczytalni w stanie najgłębszego snu mogliby w ogóle o tym śnić. Czy Bóg może nauczyć się, jak nie być Bogiem? I czy Jego Syn, któremu On dał wszelką moc, może nauczyć się być bezsilnym? Czegóż takiego nauczyłeś siebie, co mógłbyś woleć zatrzymać w miejsce tego, co masz i czym jesteś? Pokuta uczy cię, jak na zawsze uciec przed wszystkim, czego sam nauczyłeś siebie w przeszłości, poprzez pokazanie ci jedynie, czym jesteś teraz. Nauka dobiega końca, zanim przejawią się jej skutki. Jest zatem w przeszłości, lecz jej wpływ określa teraźniejszość poprzez nadawanie jej takiego znaczenia, jakie ma ona dla ciebie. To, czego sam siebie nauczyłeś, nie nadaje teraźniejszości żadnego znaczenia. Nic, czego się kiedykolwiek nauczyłeś, nie może pomóc ci zrozumieć teraźniejszości lub nauczyć cię, jak odczynić przeszłość. Twoja przeszłość jest tym, czego sam siebie nauczyłeś. Pozwól jej całej przeminąć. Nie usiłuj zrozumieć żadnego wydarzenia, czegokolwiek lub kogokolwiek w jej świetle, gdyż ciemność, w której starasz się widzieć, może tylko czynić niewyraźnym. Nie pokładaj żadnego zaufania w tym, że ciemność oświeci twoje zrozumienie, ponieważ darząc ją zaufaniem, zaprzeczasz światłu i przez to myślisz, iż widzisz ciemność.
Ciemności jednak widzieć nie można, bo nie jest niczym więcej niż stanem, w którym widzenie staje się niemożliwe. Ty, który nie przyniosłeś jeszcze całej ciemności, jakiej siebie nauczyłeś, do trwającego w tobie światła, nie jesteś w stanie osądzać prawdziwości i wartości tego kursu. Lecz Bóg cię nie opuścił. Masz zatem kolejną przez Niego zesłaną ci lekcję, której już nauczył się dla wszystkich dzieci światła ten, któremu Bóg ją dał. Lekcja ta skrzy się chwałą Bożą, gdyż zawarta jest w niej moc, którą On tak radośnie dzieli ze swoim Synem. Naucz się o Jego szczęściu, które jest twoje. Aby jednak mogło się to dokonać, musisz chętnie przynieść wszystkie swoje ciemne lekcje do prawdy i radośnie złożyć je rękoma otwartymi, by otrzymywać, a nie zaciśniętymi, by brać. Każdą ciemną lekcję przyniesioną do tego, który uczy światła, on przyjmie od ciebie, ponieważ jej nie chcesz. I z radością wymieni każdą z nich na jasną lekcję, której się dla ciebie nauczył. Nigdy nie wiesz, że jakakolwiek lekcja, której nauczyłeś się bez niego, cokolwiek oznacza. Masz jeden sprawdzian tak pewny jak Bóg, dzięki któremu możesz rozpoznać, czy to, czego się nauczyłeś, jest prawdziwe. Jeżeli jesteś całkowicie wolny od wszelkiego lęku i jeżeli wszyscy, którzy cię spotykają lub choćby o tobie myślą, współdzielą twój doskonały pokój, to możesz być pewien, że nauczyłeś się lekcji Bożej, a nie swojej własnej. Póki to wszystko nie jest prawdą, są w twym umyśle ciemne lekcje, które cię krzywdzą i przeszkadzają tobie i wszystkim wokół ciebie. Nieobecność doskonałego pokoju oznacza tylko jedno. Myślisz, że twoją wolą wobec Syna Bożego nie jest to, co jest wobec Niego wolą Jego Ojca. Każda ciemna lekcja uczy tego w takiej czy innej formie. Każda zaś jasna lekcja, którą Duch Święty zastąpi te ciemne, których nie przyjmujesz, uczy cię, że wyrażasz swą wolę wraz z Ojcem i Jego Synem. Nie kłopocz się o to, jak możesz nauczyć się lekcji tak zupełnie różnej od wszystkiego, czego sam siebie nauczyłeś. Skąd mógłbyś wiedzieć? Twoja rola jest bardzo prosta. Potrzeba tylko, abyś rozpoznał, że nie chcesz nic z tego, czego się nauczyłeś. Proś, by cię uczono i nie posługuj się swymi doświadczeniami, by potwierdzić to, czego się nauczyłeś. Gdy cokolwiek zagraża twemu pokojowi lub go zakłóca, powiedz sobie: Nie wiem, co cokolwiek włącznie z tym znaczy. Nie wiem więc, jak na to zareagować. I nie użyję własnej nauki z przeszłości jako światła, które miałoby mnie teraz prowadzić. Dzięki tej odmowie próby uczenia siebie tego, czego nie wiesz, przewodnik, którego dał ci Bóg, przemówi do ciebie. Zajmie należne mu miejsce w twej świadomości w chwili, gdy je opuścisz i mu je ofiarujesz. Nie możesz być swym przewodnikiem do cudów, bo to ty uczyniłeś je koniecznymi. Ponieważ zaś tak zrobiłeś, środki, na których możesz polegać przy dokonywaniu cudów, zostały ci dostarczone. Syn Boży nie może wytworzyć takich potrzeb, jakich jego ojciec nie zaspokoi, jeżeli on choć trochę się ku niemu zwróci. On jednak nie może syna swego zmuszać, by się doń zwracał i pozostać sobą. Nie jest możliwe, by Bóg stracił swoją tożsamość, bo gdyby tak się stało, ty straciłbyś swoją. Ponieważ zaś jest ona twoją tożsamością, on nie może siebie zmienić, gdyż twoja tożsamość jest niezmienna. Cud uznaje jego niezmienność, widząc jego syna takim, jakim był zawsze, a nie takim, jakim on sam chciałby siebie uczynić. Cud przynosi skutki, które może przynieść jedynie niewinność i w ten sposób ustanawia fakt, że niewinność być musi. Jak możesz ty, tak mocno przywiązany do poczucia winy i zdecydowany takim pozostać, ustanowić dla siebie swoją niewinność? To jest niemożliwe. Musisz jednakże być chętny, by uznać, że to jest niemożliwe. Przewodnictwo Ducha Świętego ograniczone jest jedynie dlatego, że myślisz, iż sam możesz kierować jakąś małą częścią swego życia lub sam zajmować się pewnymi jego aspektami. Tym samym czynisz go niesolidnym i używasz tej wyobrażonej niesolidności jako wymówki, by skrywać przed nim pewne ciemne lekcje. Ograniczając zaś w ten sposób przewodnictwo, które przyjmujesz, nie jesteś zdolny polegać na cudach, by odpowiedziały na wszystkie twoje problemy. Czy myślisz, że Duch Święty odmówiłby ci tego, co chciałby, abyś dawał? Nie masz takich problemów, których On nie może rozwiązać poprzez ofiarowanie ci cudu. Cuda są dla ciebie. Każdy zaś lęk, ból czy zmartwienie, jakie masz, zostały odczynione. On przyniósł je wszystkie do światła, przyjąwszy je zamiast ciebie i rozpoznał, że ich nigdy nie było.
Nie ma żadnych ciemnych lekcji, których On już dla ciebie nie rozjaśnił. Lekcje, których sam chciałbyś siebie nauczyć, już naprawił. One w ogóle nie istnieją w jego umyśle. Albowiem przeszłość go nie wiąże, a zatem nie wiąże i ciebie. On nie widzi czasu tak jak ty. Każdy zaś cud, który on ci ofiarowuje, naprawia twój sposób posługiwania się czasem i czyni go jego sposobem. Ten, który uwolnił cię od przeszłości, chce cię nauczyć, że jesteś od niej wolny. Chce jedynie, abyś przyjął jego dokonania jako swoje, gdyż on ich dokonał dla ciebie. Ponieważ zaś ich dokonał, są twoje. Uwolnił cię od wszystkiego, co wytworzyłeś. Możesz mu zaprzeczać, lecz nie możesz wzywać go nadaremnie. On zawsze ofiarowuje swe dary w miejsce twoich. Chce tak mocno utrwalić swe jasne nauki w twym umyśle, by żadna lekcja winy nie mogła trwać w tym, co on ustanowił świętym swoją obecnością. Dziękuj Bogu, że On tu jest i działa poprzez ciebie. A wszystkie Jego dzieła są twoje. Ofiarowuje ci cud wraz z każdym, którego pozwalasz mu dokonać poprzez siebie. Syn Boży zawsze będzie niepodzielny. Tak jak jesteśmy utrzymywani jako jeden w Bogu, tak samo jako jeden w Nim się uczymy. Nauczyciel Boży jest tak podobny do swego Stwórcy jak jego Syn, a poprzez swego nauczyciela Bóg głosi jedność swoją i swego Syna. Słuchaj w milczeniu i nie podnoś głosu przeciwko niemu. On bowiem uczy cudu jedności, a w obliczu jego lekcji podział znika. Gdy będziesz uczył tu tak jak on, przypomnisz sobie, że zawsze tworzyłeś tak jak twój ojciec. Cud tworzenia nigdy nie ustał, nosząc na sobie święty znak nieśmiertelności. Jest to wolą Boga dla całego stworzenia i całe stworzenie łączy się w wyrażaniu tej woli. Ci, którzy zawsze pamiętają, że nie poznają niczego i którzy stali się chętni, by się wszystkiego nauczyć, nauczą się tego. Kiedykolwiek jednak będą ufać samym sobie, nie nauczą się. Niszczą swą motywację do nauki poprzez myślenie, że już poznają. Nie myśl, że cokolwiek rozumiesz, dopóki pomyślnie nie przejdziesz sprawdzianu doskonałego pokoju, ponieważ pokój i zrozumienie idą w parze i nigdy nie można ich odnaleźć osobno.
Jedno przynosi ze sobą drugie, bo prawem Bożym jest, by nie były odrębne. Są dla siebie nawzajem przyczyną i skutkiem, a zatem gdzie nie ma jednego, nie może być i drugiego. Jedynie ci, którzy rozpoznają, że nie mogą poznawać, dopóki nie są z nimi skutki rozumienia, mogą się naprawdę nauczyć. W tym celu muszą chcieć pokoju i niczego więcej. Kiedykolwiek pomyślisz, że poznajesz, pokój odejdzie od ciebie, gdyż porzuciłeś nauczyciela pokoju. Kiedykolwiek w pełni uprzytomnisz sobie, że nie poznajesz, pokój powróci, gdyż porzucając ego na jego rzecz, zaprosiłeś go, by powrócił. Nie proś ego o nic. Wystarczy, abyś uczynił jedynie to. Duch Święty sam z siebie wypełni każdy umysł, który w ten sposób zrobi dla niego miejsce. Jeżeli chcesz pokoju, musisz porzucić nauczyciela ataku. Nauczyciel pokoju nigdy cię nie porzuci. Możesz opuścić jego, lecz on nigdy się nie odwzajemni, bo jego wiara w ciebie jest jego rozumieniem. Jest tak nieugięta, jak jego wiara w jego Stwórcę, a on wie, że wiara w jego Stwórcę musi obejmować wiarę w jego stworzenie. W tej spójności tkwi jego świętość, której nie może porzucić, bo nie jest jego wolą, by to uczynić. Mając zawsze na widoku Twą doskonałość, ofiarowuje on dar pokoju każdemu, kto postrzega potrzebę pokoju i kto chciałby go mieć. Zrób miejsce dla pokoju, a on przyjdzie. W tobie bowiem jest rozumienie, a z niego musi przyjść pokój. Moc Boga, będąca źródłem ich obu, jest mocą Twoją tak pewnie, jak Jego. Myślisz, że Go nie znasz jedynie dlatego, że poznanie Go samemu jest niemożliwe. Gdy jednak ujrzysz potężne dzieła, których poprzez ciebie dokona, będziesz pewny, że dokonałeś ich poprzez Niego. Nie można zaprzeczyć źródłu skutków tak potężnych, że nie mogłyby pochodzić od ciebie. Gdy zostawisz dla niego miejsce, poczujesz się tak przepełniony mocą, że nic twego pokoju nie przemoże. I będzie to sprawdzianem, dzięki któremu rozpoznasz, że zrozumiałeś.